Tu mamy, tu mamy nagrobek naszego burmistrza. Niestety zmarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym. W jednym grobie, jak widzicie, wyrosło drzewo nawet. Aż tak to zostało zaniedbane. Piękny zachód słońca. Aż, aż nic nie widać, gdy chcę patrzeć w tamtą stronę. Cześć widzowie, dzisiaj znajdujemy się na cmentarzu ewangelickim w Raciborzu i dzisiaj wam go pokażę. Jest to naprawdę historyczne miejsce, także nie przedłużając, zapraszam was do odcinka i opowiem wam tą historię. Przy okazji, jak już zaczynamy nagrywać, no to dzisiaj mam mikrofon, bo sobie kupiłem. Zobaczymy, jak będzie fajnie nagrywać. Przynajmniej nie będę musiał krzyczeć do telefonu, jak nagrywam ujęcia. Także my lecimy i chyba tyle. Dobra, to my już tu się znajdujemy na terenie tego cmentarza. Jak widać, ostatnio jak tu byłem, to było tu wszystko zarośnięte, ale niedawno się ktoś zajął tym cmentarzem. Jak widać, tu wszystko to wykosili. Jest tu przejrzyście. A pamiętam, jak tam w nocy byliśmy, tam normalnie przejść nie szło. Wszystko zarośnięte. Niedawno też tu Dawid był przeprowadzać sesję paranormalną. Jednak w ramach mojej serii, którą tu poprowadzę, pokażę wam to miejsce jeszcze raz z mojej perspektywy. Opowiem co nieco, a my po prostu idziemy. Tutaj już pachnie, kurde, słodyczami, bo naprzeciwko mamy fabrykę Mieszko, więc słodki zapach się unosi. Tutaj jakieś gospodarstwo za mną. A tutaj mamy pierwsze nasze mogiły. Sam cmentarz powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Był to cmentarz ewangelicki, ponieważ w dwudziestym wieku po prostu w Raciborzu było pełno ewangelików, więc postanowili, że wykupią działkę, która ma półtora hektara niecałe, dokładnie jeden czterdzieści jeden. No i wybudowali tutaj ten cmentarz.
Działał on ponad pół wieku, a to dlatego, że potem już nie było tyle ewangelików na ziemi raciborskiej i cmentarz został zaniedbany i go po prostu rozkradali i zostały tylko niektóre pozostałości nagrobków, niektóre mogiły. Tutaj na przykład mamy jeden ze starszych, mi się wydaje. Na niektórych jeszcze zostały opisy. O, tutaj mamy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty. Także w połowie funkcjonowania tego cmentarza. Samo miejsce, jak widać, jest dość spokojne, ale jest nieco bardziej obszerne od poprzedniego cmentarza, o którym opowiedziałem. Tutaj kolejne nagrobki. Tam na wejściu również znajduje się tablica informacyjna, kiedy funkcjonował ten cmentarz, bo funkcjonował od tysiąc dziewięćset dwudziestego do aż tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego, kiedy zaczął być zaniedbany. Jest tu trochę tych nagrobków. Trzeba to uszanować, więc dlatego ten odcinek też jest jednym tak, z takich spokojniejszych odcinków. O, tutaj jakieś przejście z murów. Być może to było jakieś wejście boczne kiedyś, bo jak widać jest miejsce na zawiasy pod bramę. No, tylko tu nic się nie znajduje aktualnie. Piękny zachód słońca. Aż, aż nic nie widać, gdy chcę patrzeć w tamtą stronę. Tu też stary nagrobek i nawet mamy jeszcze stare napisy. Yy, imię i nazwisko być może. To raczej jeden z tych starszych, mi się wydaje. A tak poza tym połowę rozkradziono. Blachy z krzyży na złom zapewne. My się jeszcze przejdziemy w tamtą stronę, bo tam też dużo ciekawostek będzie. Tak jak mówiłem wcześniej, po drugiej wojnie światowej społeczność ewangelicka na terenie Raciborza wręcz przestała istnieć, w wyniku czego właśnie ten cmentarz popadał w tą ruinę.
Ale na rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty szacuje się, że znajdowało się tu osiemset dziewiętnaście mogił. Także było to naprawdę sporo. Tu akurat mamy kogoś, kto urodził się na koniec pierwszej wojny światowej. Zmarł niestety na koniec drugiej wojny światowej. Jest to przykry widok. Jednocześnie takie nagrobki bardziej mi się podobają, te stare, niż te, co mamy współcześnie. Jakoś tak bardziej sentymentalnie do tego podchodzę. Tutaj jakiś kawałek znicza, jakaś butelka stara. I tu być może też był jakiś grób, gdzie było parę osób pochowanych. Ale tak rozszabrowali ten cały cmentarz. Tutaj też mamy. Niestety tu się nie utrzymało. Sama tablica nagrobna się nie utrzymała. Tutaj nie mam pojęcia co to. Tu już bardziej takie zapomniane i zdewastowane te nagrobki. Jak widzicie, tu mamy jakieś kamienie. Być może urwane tutaj u góry. Nie mam pojęcia. W jednym grobie, jak widzicie, wyrosło drzewo nawet. Aż tak to zostało zaniedbane, że tu zdążyło drzewo urosnąć. Idąc w tym miejscu, czuję taki spokój. Tak jakoś inaczej niż codziennie. Tutaj też pozostałości widzę. Jakaś tablica, jedna, druga. A niestety po reszcie nie widać ani śladu. Jest to przykry widok. Powiem wam ciekawostkę, ponieważ na tym cmentarzu znajduje się grób burmistrza Raciborza. Nie mam niestety pojęcia, gdzie on by mógł się znajdować, bo to by musiał przeczesać cały cmentarz po kolei. Jednak taka ciekawostka. Burmistrz, który tu spoczywa, miał na imię Robert Eldnet, coś takiegoś. No i tylko tyle się niestety dowiedziałem. Yy, niestety się nie dowiedziałem, jaka była dokładna data. Jednak jeśli to był burmistrz, to musiało być naprawdę dawno.
Czyli jakieś sto lat temu na przykład. Nie mam pojęcia. Nie doinformowałem się. Tutaj za mną krzyże. Ma to swój urok. A ja wam pokażę jeszcze inne ciekawostki. Jest tu pomnik pewnej rodziny jeszcze. Była to zamożna rodzina. Yy, z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego to jest pomnik akurat, z tego co pamiętam. Jak źle powiedziałem, to oczywiście się poprawię podczas montażu. Jest tu naprawdę klimacik. Ale po to ja jestem, by pokazywać tego typu miejsca. Żeby była odskocznia od tych paranormalnych odcinków, tutaj bardziej spokojnie. Ja tu idę, a tu pełno komarów mnie zżera normalnie wokół tych wszystkich grobów, bo jest strasznie ciepło. Tutaj tych grobów trochę więcej się utrzymało. To mamy plac, gdzie grobów nie ma wcale. I z tego co widzę, to tam jest jakaś koparka. Czyli tu się coś dzieje. Coś tu naprawiają. A to wszystko za sprawą pewnego człowieka, który jest chirurgiem i z tego co słyszałem, co sobotę chodzi tutaj. Praktycznie co sobotę tutaj chodzi opiekować się tym cmentarzem. Dobra, ja się tu przechadzam. A tutaj mamy bardzo ciekawy pomnik, ponieważ leży tu cała rodzina. Pierwsza osoba zmarła akurat jak powstał ten cmentarz. tysiąc dziewięćset dwudziesty. Tam też widzę jakiś pomnik jest. Naprawdę szkoda, że cała rodzina musiała być pochowana. A my idziemy tutaj dalej. Tu jak widać znajduje się kaplica, która z tego co się dowiedziałem podczas drugiej wojny światowej była jako schronienie dla ludzi przed żołnierzami sowieckimi. Próbuję znaleźć jakieś nazwisko, które pamiętam z tych nazwisk, co były tutaj jako wyjątkowe. Chociaż każde jest wyjątkowe na swój sposób. Jak, jakbym znalazł akurat ten, tą mogiłę tego burmistrza, by było fajnie. Jednak raczej chyba tego nie znajdę.
Do samej kaplicy oczywiście nie da się wejść, kaplica jest czynna. Kiedyś tu były pogrzeby na tym cmentarzu, a teraz co jakiś czas prawdopodobnie są msze. A tam mamy willę starowiejską. A my sobie przechadzamy się. Niedaleko tutaj też się znajduje cmentarz żydowski w tamtą stronę, gdzie byłem jakiś czas temu nagrywać dla was odcinek. Więc serdecznie zapraszam też na ten odcinek. Oczywiście to jest na moim prywatnym kanale Jacob Urbex. O, tu jak widać mamy znicze, czyli na pewno ktoś tu był. Jeszcze mamy kostkę brukową, czyli ktoś się opiekuje tym miejscem. I kto to tutaj leży? Nie mam pojęcia niestety. Ale to już pod końcówkę, to już są starsze groby, bo widzę dziewięćdziesiąty siódmy. A co mamy tutaj? Ratibor. Tu mamy główny, nie wiem jak to nazwać. Na pewno chodzi o żołnierzy podczas pierwszej wojny światowej, bo jest Ratibor tysiąc dziewięćset czternaście osiemnaście, czyli być może tu mamy pomnik z nieznanymi żołnierzami. To znaczy znani są, bo widzę nazwiska. Jednak nie wiadomo, kiedy kto zmarł, bo jest tylko parę lat. Tutaj u góry również się znajduje hełm wojskowy, który oznacza, że to było podczas wojny. Robi to wrażenie, nadaje klimat temu miejscu. W tle są domy, ta willa starowiejska. A ja znajduję się przy tej też legendarnej kaplicy, jeżeli chodzi o te miejsce. Tu też mamy dość sporo nagrobków. I mi się wydaje, że jesteśmy na tej bardziej odnowionej części, bo widzę, że tu już położone ścieżki. A wcześniej tego nie było. Tutaj Louis Stefan, tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy. O, tutaj dwie osoby musiały leżeć. Niestety samej mogiły burmistrza nie znalazłem. Ale sami ewangelicy w tamtych czasach byli w większości na ziemiach raciborskich to byli bogaci ludzie. Tutaj jak widać ktoś idzie. <laughs> I między innymi to też był cmentarz dla takich elit typu burmistrz.
No i mamy tutaj Heniek Hobel. A tutaj jakiś główny pomnik. Jestem ciekaw, co to jest. Kolejna rodzina. Kolejna. I to już naprawdę stare daty, tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy i dwadzieścia pięć. O, tu mamy, tu mamy nagrobek naszego burmistrza. Niestety zmarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym. I tu znajduje się tak jakby rzeźba wyrzeźbiona w tym. No i oczywiście chodzi o pracę, życie, przemijanie i słońce, że nadzieja będzie, że życie po śmierci będzie. Także to raczej będzie koniec tego materiału. I w sumie tyle. Tutaj mamy wodę, więc dobrze jest. Dobra, finalnie stojąc tutaj pod pomnikiem, pod mogiłą burmistrza, będziemy kończyć ten odcinek. Jakoś dzisiaj spokojnie się czuję, jakoś tak inaczej. Trochę mniej energii mam, więc wybaczcie. No i co? To by było na tyle. Ja byłem Jacob. To był kanał S R C Urbex. Napiszcie w komentarzach, jak wam się podobał ten odcinek. Dajcie znać. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Nie zapomnijcie dać subskrypcji i łapeczki w górę, jeżeli wam się spodobało. Ja byłem Jacob i do następnego odcinka. Także na razie.